Witam wszystkich, to jest kanał Inwestowanie Indywidualne. Dzisiaj odcinek z serii krótkich analiz sytuacji na wykresie i spojrzenie na spółkę GREENX, spółkę, o którą wiele osób mnie gdzieś prosiło, czy to w wiadomościach prywatnych, poprzez maila, czy gdzieś tam w komentarzach spółka często się przewija. Zresztą ogólnie, jeżeli chodzi o różne grupy giełdowe, fora giełdowe, no spółka GREENX w ostatnim czasie jest dość popularna. Spojrzymy więc, co tutaj takiego się dzieje i co może teoretycznie zadziać się w najbliższej przyszłości. Zanim spojrzymy na ten wykres naszej warszawskiej giełdy, to na sekundkę chciałbym spojrzeć na GREENX notowany na rynku swoim macierzystym, czyli oczywiście jest to rynek australijski, po to, żeby właśnie wskazać na tą dobrą postawę, która tam ewidentnie występuje. Mamy tutaj odnotowany nowy szczyt, jeżeli chodzi o tą ostatnią falę wzrostową. No taki tutaj wolumen przeplatany ewidentnie, jedna sesja z większym wolumenem, potem dość nawet dużo, ponad o połowę mniejszy, potem znowu wzrost mniejszy i wzrost, ale jednak gdzieś ten wolumen podczas tej fali wzrostowej jest równo rosnący. Proszę spojrzeć, nawet ta przeplatanka, to i tak te świeczki są coraz to wyższe. Także no tutaj pozytywny sygnał. Oczywiście te obroty nie są jakieś duże, ale jednak jak na rynek australijski, powiedzmy w porównaniu z tym, co chociażby działo się przez ostatni okres, no to jednak tutaj te obroty się wybijają. No i ten nowy szczyt również moim zdaniem wymaga zauważenia, wymaga tego, aby o nim powiedzieć, tak jak gdzieś cały czas ja zwracam uwagę na te dwie świeczki z 17 lutego i z 16 marca, z tym bardzo, bardzo dużym, bardzo, bardzo dużym obrotem, szczególnie na tą z 17 lutego, ponieważ wtedy praktycznie zerowa zmienność przy tak dużym wolumenie. No także to była sesja jak najbardziej ciekawa pod kątem obrotów, a tutaj właśnie to, co chciałem wskazać, to nowe maksimum i taki powiedzmy widoczny względem poprzednich sesji wzrost obrotów. To jeżeli chodzi o Australię, ale wróćmy do nas, bo jednak u nas najwięcej się dzieje, zdecydowanie większa płynność, zdecydowanie ciekawiej. To tutaj rozgrywają się największe ruchy, jeżeli chodzi właśnie o tą spółkę. No cóż, obserwujemy cały czas wyjście z tej tutaj pięknej formacji, która nam powstała. Bardzo książkowe wręcz to wyjście, dojście do prawie że do czubka tego ograniczenia. No, wybicie również na zwiększonym wolumenie, mocny wzrost 6% i kontynuacja podczas następnych sesji aż do dzisiaj, no, z tym, że powiedzmy te 3-4 ostatnie sesje wyhamowanie. Mamy tutaj ewidentną strefę, której na razie walory przebić nie mogą. Ja może ją zaznaczę prostokątem. Są to moim zdaniem okolice między, no powiedzmy 50, między 2,55 a 2,75, więc no jesteśmy w tej strefie, można powiedzieć, ale jednak nie obserwujemy jeszcze wyjścia z niej. No takie wyjście na pewno byłoby dobre. Ja może zaznaczę to na czerwono, ze względu na to, że jest to właśnie taka moim zdaniem strefa podaży, którą należałoby wybić, biorąc pod uwagę poprzednie zachowanie kursu, gdzieś właśnie w tych okolicach 2,55, troszeczkę wyżej. Zazwyczaj obserwowaliśmy tylko górne cienie, 2-3 sesje takiego jeszcze jakby próby przejścia tego poziomu, próby wejścia na poziomy 2,70 i wyżej. No jednak było to dotychczas nieudane. Kończyło się to mniejszą lub większą korektą. Teraz cały czas jesteśmy w tym ograniczeniu, a dzisiejsza sesja, no, można by powiedzieć, że w sumie napawa jednak optymizmem, jeżeli chodzi o wygląd tego wykresu. Proszę spojrzeć na tą świeczkę. Bardzo ładne wyciągnięcie tutaj tego dolnego cienia, zamknięcie 2,62, poziom maksimum podczas dzisiejszej sesji 2,64, więc jesteśmy naprawdę blisko. Jeżeli spojrzymy sobie na wykres tygodniowy, no to tutaj ta świeczka jeszcze ładniej wygląda w takiej perspektywie. No i ona może dawać nadzieję na kontynuację, również obrót tygodniowy wyraźnie zwiększony, ale wróćmy jeszcze do wykresu dziennego. Właśnie też chciałem zwrócić uwagę na obroty podczas dzisiejszej sesji najwyższe w całej tej fali wzrostowej, a falę wzrostową mam na myśli okres ruchu, który zapoczątkował się 7 czerwca podczas właśnie wyjścia z tej formacji, którą gdzieś tam też wrzucałem w sekcji społeczność jako taką zagadkę, na jakiej to spółce tutaj takie ładne formacje nam się tworzą.
Ale wracając do tego, co dzieje się teraz, zakładając, że jednak w kolejnym tygodniu udałoby się może na początek utrzymać te okolice 2,60 coś, powiedzmy 2,65 na przykład, jakieś minimalne wzrosty byłyby tutaj obserwowane i udałoby się podejść pod okolice 2,75, no to ja raczej spodziewałbym się tutaj ataku na ten szczyt. Tutaj mieliśmy 5 stycznia najwyższy poziom 2,77, więc jak najbardziej myślę 2,75, 2,77, właśnie te rejony wtedy będą zapewne zaciekle się broniły. Spodziewałbym się jak najbardziej przy utrzymaniu w najbliższej sesji w tym czerwonym ograniczeniu podczas kolejnych sesji ataku właśnie na te rejony. No i możliwe, że nawet wybicia tego poziomu, opuszczenia już tej strefy takiej, no jakby może konsolidacji, może możemy tak to nazwać, i wyjścia ponad te 2,75, zostawienia tych poziomów, które mamy teraz już za nami. To, co obserwowaliśmy dzisiaj, to, co obserwujemy na wykresie tygodniowym, gdzieś tam moim zdaniem jednak napawa optymizmem, nawet jeżeli spojrzymy sobie tak bardziej dokładnie na ten wykres, jak to tutaj wygląda. Jeszcze proszę spojrzeć, dzisiaj mieliśmy wyciągnięcie na fixingu o te 2 grosze. Co ciekawe, też wcale obrót przy tym wyciągnięciu nie był jakiś mały, tam troszeczkę akcji się przemieliło, jak to się kolokwialnie mówi. Mieliśmy dzisiaj też kilka takich strzałów z naprawdę dużym wolumenem podczas sesji, a patrząc szerzej na ten wykres 5-minutowy, no również można by gdzieś sobie jakieś zależności zacząć rysować. Na pewno mamy widoczne wsparcie dwukrotnie obronione w rejonach 2,45, 2,46. Tutaj ewidentnie podwójne dno jakby utworzone w takiej perspektywie czasowej 5-minutowej z odbiciem. No i również jeżeli oznaczymy sobie gdzieś te górne szczyty, tak mniej więcej, już nawet nie musi być jakoś bardzo dokładnie, w miarę będę chciał pokazać, o co mi chodzi, zaznaczymy kolejne poziomy wsparcia, no to możliwe, że również ta zmienność będzie nam się w najbliższym czasie zawężać po to, żeby osiągnąć ewentualne wybicie, wyjście gdzieś tutaj z tej formacji. No i wtedy takie wybicie miałoby charakter tego, co obserwowaliśmy już już wcześniej, czyli właśnie wyjścia tutaj 7 czerwca. Oczywiście teraz takie wybicie będzie wyglądało zupełnie inaczej, jest to inny interwał czasowy formacji, zupełnie na wykresie nie będzie to widoczne w taki sposób jak tutaj, no ale jednak jakaś pojedyncza świeczka wzrostowa zielona mogłaby się nam pojawić i chociażby właśnie taki atak na okolice 2,75 plus minus kilka groszy mógłby się odbyć właśnie poprzez ewentualne wyjście z tego typu formacji, które możemy obserwować na wykresach, które są notowane co kilka czy co kilkanaście minut, no bo wiadomo, one wyglądają zupełnie inaczej, możemy tam zupełnie inne rzeczy sobie obejrzeć niż na takim wykresie dziennym podstawowym. Także no, wracając tutaj do spółki, uważam, że jak najbardziej ta postawa jest dobra. No, wskaźniki co prawda są na dość wysokim poziomie, ale jednak obserwowane były zupełnie jeszcze wyższe wskazania, chociażby takiego podstawowego RSI, więc no, ten poziom, który obserwujemy obecnie, on jest praktycznie na granicy tego fioletowego ograniczenia, więc przy ewentualnym wybiciu jak najbardziej możemy się jeszcze spokojnie oddalić nawet w okolice 90 punktów, także jeszcze miejsce do takiego ataku szczytowego tutaj pozostawione jest. Taka sesja, która trochę te wskaźniki schłodziła, miała miejsce wczoraj. Mieliśmy wczoraj spadek trochę ponad 1,7%, no ale dzisiaj udało się to odrobić. Mamy zamknięcie powyżej 2,60, cały czas utrzymanie w tej strefie podaży, ja to sobie tak nazywam, to właśnie czerwone ograniczenie. No i myślę, że jak najbardziej możemy tutaj obserwować atak. No a GREENX, no gorący okres, jak wiemy wszyscy gdzieś z wypowiedzi przedstawicieli chociażby kancelarii, która sprawę GREENX prowadzi, ten czas na ogłoszenie wyroku teoretycznie właśnie teraz jest. Czerwiec jest wymieniany przez wiele osób jako miesiąc prawdopodobny. Gdzieś pojawiają się głosy, że to dlatego, ponieważ no, w wakacje te orzeczenia rzadko kiedy zapadają. Czerwiec właśnie jest takim idealnym momentem, więc no, jeżeli rzeczywiście miałby to być czerwiec, no to niewiele czasu nam zostało. Także stąd też zapewne te zwiększone obroty, no inwestorzy po prostu nie chcą zostać bez akcji, nie chcą przegapić tego głównego ruchu. No a ten główny ruch, tak jak już wspominałem przy wcześniejszych analizach, może być naprawdę bardzo, bardzo różny, zależy to od wysokości odszkodowania, oczywiście które spółka ewentualnie by otrzymała. Ja tak osobiście, czysto spekulacyjnie, przy powiedzmy 70% żądanej kwoty spodziewałbym się wzrostu w okolice 8-10 zł, ale to takie tylko moje czysto spekulacyjne gdybania. Jak najbardziej projekt ARK, który spółka prowadzi, też jest bardzo ciekawy. Szkoda, że w ostatnim czasie nie dostarcza nam spółka więcej informacji właśnie jeżeli chodzi o ten projekt, ale miejmy nadzieję, że wszystko co dobre jeszcze przed nami i tutaj GREENX pokaże tą swoją dobrą stronę w najbliższym czasie. Także tak jak już wspomniałem, na koniec jeszcze podsumuję to wszystko. Uważam, że jak najbardziej atak szczytowy na te okolice 2,75 może mieć miejsce w najbliższym czasie. Plus oczywiście tutaj wszyscy czekamy nie na te rejony 2,75 czy nawet 3 zł, tylko na wyrok i ewentualnie zupełnie wyższe rejony, no ale też należy gdzieś tam jednak pozostawić sobie z tyłu głowy niewielką szansę na to, że na przykład rozstrzygnięcie może być dla spółki negatywne, no a to wtedy zdecydowanie będzie wiązało się z bardzo, bardzo dużymi spadkami, ale to jest giełda, to jest ryzyko. Myślę, warto dwie zasady na koniec powiedzieć, że no, jest to właśnie ryzyko, które należy akceptować, plus należy inwestować tyle, ile można stracić, tyle, ile można stracić do zera, nie tam gdzieś połowę środków, 30% środków, niektórzy jakieś wyliczenia sobie robią, to jest jak najbardziej rzecz mylna, nie, należy inwestować tyle, ile możemy stracić w całości. Jeżeli ktoś takiego ryzyka nie akceptuje, no to giełda zdecydowanie nie jest dla niego. I tym akcentem kończymy. GREENX obserwujemy. Zachęcam do pisania w komentarzach, co sądzicie o spółce, też co sądzicie o innych może ciekawych spółkach. Dajcie znać, jakie chcecie kolejne spółki do analizy. Oczywiście zachęcam do udostępniania tego materiału, lajkowania, subskrybowania kanału i do usłyszenia. Cześć!